3, 2, 1 jesteśmy. Przed nami Grand Prix Wielkiej Brytanii.
Miejmy, że tym razem się odbędzie.
No właśnie, bo rok temu no niestety Grand Prix Wielkiej Brytanii nie odbyło się ze względu na to, że nowo położony asfalt zupełnie nie nadawał się do jazdy na mokry, gdy było mokro.
To prawda, no i pamiętamy też tą bardzo nieprzyjemną kontuzję. Zaczęło się właśnie od tego wypadku Tito Rabata, który od sierpnia w zasadzie do końca sezonu musiał pauzować. Niektórzy nawet myśleli, że to może być koniec kariery. Wrócił, wiemy, że jeździ, no ale tor wymagał zdecydowanej reakcji ze strony właścicieli i trzeba było po prostu wymienić nawierzchnię.
Całkowicie wymieniono nawierzchnia toru Silverstone, także odpływy już w tym roku ścigała się tam Formuła 1. Jak powiedział Daniel Ricciardo, MotoGP nie będzie zadowolona. Bo o ile rzeczywiście profile zostały poprawione, że te odpływy powinny być lepsze, jeżeli będzie padać, że ta woda będzie spływała, o tyle niestety w kilku miejscach jest nierówno. Już przed wjazdem nawet aut F1 było widać, że zakręt numer...
To one nie wyrównały,
No one nie wyrównały, wiesz jak to jest, nie zwalcowały.
nie zwalcowały, ale no wiemy, że nie będzie deszczu, więc bo weekend zapowiada się w ogóle, jak patrzę na prognozę pogody, jak na nie to miejsce, bo temperatury od 25 do 28 nawet stopni, zdaje się najcieplej ma być właśnie w niedzielę, ale to też nie znaczy, że nie będzie problemu, bo po tej nawierzchni nowej jeszcze motocykle MotoGP nie jeździły nawet na testach.
Wręcz.
Dlatego no, tu trzeba będzie uważać. Wiemy, że Michelin zabiera więcej twardości opon. Jedna dodatkowa twardość będzie na przód, na tył. W związku z tym też dwa komplety opon więcej dla zawodników na weekend do wykorzystania. No ale jak się okaże, że te opony schodzą bardzo szybko, no to może być problem. Michelin podobno dobrał opony na podstawie informacji, z czego zrobiony jest asfalt.
No i próbek tego asfaltu.
Próbek asfaltu, próbek kamyczków, z których to wszystko zostało. Zobaczymy, czy w ten sposób bez testów, a jedynie laboratoryjnie uda się dobrze opony dobrać. Zwłaszcza, że powiedziałem, pogoda nietypowa jak na Silverstone. Bardzo wysokie temperatury.
Dokładnie, ale wróćmy do tego, co działo się 2 tygodnie temu, bo to już 2 tygodnie od Grand Prix Austrii, toru, który wrócił do kalendarza nie tak dawno temu. I nawierzchnia, i właśnie opony grały tutaj ogromną, ogromną rolę. Nowe mieszanki, a tak w zasadzie nowa konstrukcja opony przygotowana przez Michelin sprawdziła się doskonale podczas weekendu w Austrii. No i chyba, Adam, jeden z najciekawszych wyścigów, no i zacięty bój pomiędzy Dovizioso i Marquezem, ale także trzeba zauważyć Yamahę, która wykonała ogromny krok. No pytanie, czy krok, czy też po prostu Quartararo był tym gościem, który zadziwia znowu kolejny raz wszystkich.
Bardzo dobrze, że ten wyścig od razu był tydzień po tygodniu, bo w Brnie chyba Większość z Was i my też stwierdziliśmy, że to był chyba najnudniejszy wyścig tego sezonu. Kilka dni przerwy, jesteśmy w Austrii, no i można powiedzieć, że jeden z najciekawszych albo najlepszy wyścig z kolei tego sezonu, jeśli chodzi o kategorię MotoGP. Znowu Ducati, znowu Marquez pozostaje, musi się obejść smakiem, jeśli chodzi o zwycięstwo na tym torze. Przypomnijmy, jeszcze nie wygrał w Austrii. No i w zasadzie trzecia porażka w identyczny sposób. W samym ostatnim zakręcie wszystko się rozstrzygnęło.
To racja.
Jak patrzę na to, co zrobił Dovizioso, no słuchajcie, no perfekcyjny atak, perfekcyjny atak. Nie tylko z tego powodu, że udało mu się wyprzedzić Marqueza, tak jak jemu się nie udało 2 lata temu wyprzedzić Dovizioso, ale jeszcze, co jest bardzo ważne, bo sędziowie na pewno by na to zwrócili uwagę, zwróćcie uwagę, jeżeli będziecie oglądali jeszcze powtórkę, on wyjechał idealnie na limit szerokości toru. Gdyby wyniosł go przy tym manewrze wyprzedzania Dovizioso 5 cm, 10 cm dalej, wyjechałby na zielone, myślę, że sędziowie mogliby kwestionować jego zwycięstwo, bo by powiedzieli, że korzyść odniósł wyjeżdżając szeroko i
3 sekundy kary załóżmy i byłoby po zawodach dla Ducati.
byłoby po zawodach.
A dla Ducati to niesamowicie ważne zwycięstwo. Po tym trudnym weekendzie w Brnie, gdzie zmarł jeden z członków ekipy, widać było, że to naprawdę znaczyło dla nich bardzo wiele.
No i wiemy, że Ducati zawsze na tym torze było mocne, ale też wiemy, że olbrzymią robotę zrobiła Honda w tym sezonie i tutaj wszyscy się spodziewali, że to będzie ten moment, kiedy Marquez wreszcie przełamie tutaj tą passę Ducati, od kiedy wróciło MotoGP na tor Austrii.
I było blisko, Adam.
No, było jak zawsze bardzo blisko.
Było naprawdę blisko. <laughs> Było jak zwykle blisko, ale dużo bliżej niż wcześniej.
Jak zawsze tutaj.
Nie było... Widać było, że ta Honda nie traci, ale natomiast duże problemy z prędkością maksymalną Yamahy. Różnica prędkości na poziomie 12 km na godzinę, jeżeli chodzi o motocykl Quartararo. No tam było 8, 7 w Rossiego i Vinalesa. No to pokazuje, w którą stronę musi podążać Yamaha. I wszyscy zwrócili uwagę po testach w Brnie, Adam, na to, że nie ma Yamaha karbonowego wahacza, o czym mówię już od dawna bardzo. Wahacza, który bardzo pomógł Hondzie, bardzo pomógł Ducati w korzystaniu z opon Michelin, który pozwolił tym zespołom korzystać do granic możliwości, wydłużać możliwość jazdy z maksymalnymi prędkościami w zakrętach, pomaga utrzymywać te opony w odpowiedniej temperaturze i stanie.
No ale to, co zwróciłeś uwagę, Grzegorz, chwilę wcześniej. To, co było widać w Austrii, największym problemem Yamahy jest jednak silnik. Największym problemem Yamahy jest brak tej prędkości i oni się na to muszą skupiać. Ja zastanawiam się, czy faktycznie ten karbonowy wahacz Yamaha jest tak potrzebny. To jest motocykl w zupełnie innej charakterystyce niż Ducati, jeśli chodzi o prowadzenie się, i zupełnie inny niż Honda.
Ale
No i ciekaw jestem. Nie mówię, że nie.
narzekają cały czas na przyczepność w pełnym złożeniu, na krawędzi opony. A właśnie wahacz karbonowy pozwala odciążać minimalnie oponę, pozwala jej nie przegrzewać na krawędzi,
Jakbym był zawodnikiem Yamahy, to bym powiedział, słuchajcie, karbonowy wahacz na pewno ok, trzeba próbować, bo może da radę.
ale silnik 100% nowy.
Ale wy się skoncentrujcie na jednym, na silniku. I ten silnik przecież testowali po Brnie przed Austrią. No i no niby jest początek, dopiero to jest początek drogi, jakiś kierunek może i dobry, ale Rossi mówi, to za mało. To jest zdecydowanie za mało, to musi być coś takiego, że jak ja wsiądę, to od razu to uderzy. No kto oglądał wyścig w Austrii, no to i był na przykład fanem Yamahy, no to płakał na tych prędkościach maksymalnych.
Widział, co się działo z Quartararo.
Co by było, gdyby Quartararo miał te, jak to Grzegorz mówi, 500 obrotów więcej, co ma fabryczny motocykl Vinalesa i Rossiego, no pewnie zdecydowanie bliżej byłby Dovizioso, ale to i tak jeszcze było za mało, żeby powalczyć.
500 obrotów więcej. Mhm.
Na pewno Quartararo bardzo pozytywnie trzeba go ocenić po tym weekendzie, bez błędów to co mu się zdarzyło wcześniej, nie podpalał się, potrafił wykorzystać walkę na początku Marqueza i Dovizioso i poprowadzić przez wiele okrążeń.
I wytrzymać presję nakładaną przez Rossiego i Vinalesa, którzy zbliżali się z ogromną prędkością do pewnego momentu wyścigu.
Dokładnie. Dovizioso z Marquezem odjechali i już nie było bezpośrednio takiego kontaktu. Bardzo trudno wtedy utrzymywać tempo. Wyobraźcie sobie, jedziecie i widzicie przez 3/4 wyścigu tablicę Rossi plus i tak dalej, tak dalej.
Zero. <laughs>
Tablica cały czas, no wielokrotny mistrz świata jest za twoimi plecami i wiesz, że czyha na ciebie, ma podobny motocykl, a nawet troszeczkę lepszy, więc no świetnie, tutaj młody zachował się świetnie, że tą presję poradził sobie z nią, nie popełnił błędów, ale trzeba przyznać to, co powiedziałeś też wcześniej, że generalnie Yamaha lepiej. To nie są jakieś rewelacyjne pozycje, ale
No tak, to jest różnica w czasie. 14 do 6 sekund straty.
jak popatrzy się na poprzednie lata, to Yamaha zrobiła robotę.
Niezły wyścig Rinsa, aczkolwiek no, znowu było widać tą przepaść, jeżeli chodzi o prędkości maksymalne. No, Rins przyjechał za zawodnikami Yamahy i też widać było, jak cierpiał na prostych, na tym dosyć specyficznym torze. Natomiast bardzo trzeba pochwalić Pecco Bagnaię. Za cały weekend, za kwalifikacje, za treningi. No, po Brnie, które było dla niego bardzo trudne, tutaj Pecco Bagnaia bardzo wysoko, bo przecież tuż za Rinsem na pozycji siódmej finiszował w wyścigu.
No tak, Grzegorz Pecco Bagnaia, a kto był ósmy? Sekundę niecałą za Pecco Bagnaią, Miguel Oliveira. To jest w ogóle rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę.
No właśnie.
To, co robi Miguel Oliveira na KTM, na którym Zarco mówi, nie da się jeździć, zaraz do tematu przejdziemy. No teoretycznie Ducati lepsze. A na tym torze Miguel Oliveira praktycznie tuż, tuż za plecami wspomnianego Pecco Bagnaia. To też jest debiutant. To też jest debiutant. Nie jest na fabrycznym jeszcze KTM-ie. To jest ten drugi zespół Tech 3. No brawa, no brawa, brawa dla Portugalczyka. Robi bardzo duże postępy.
Drugi weekend z rzędu problemów Danilo Petrucciego, bo znowu Danilo Petrucci daleko i daleko za swoim kolegą z ekipy.
Ale rozbity po tym wszystkim, co stało się w Czechach. No widać, że musi wrócić, zresetować gdzieś system. Zobaczymy, czy to się wydarzy tutaj na torze Silverstone. Na torze Silverstone, na którym ostatnie zwycięstwo przecież przypadło Ducati. Bo przecież 2 lata temu zwyciężało tutaj Ducati, więc zobaczymy.
Ale na mokrym.
Tak.
Ale na mokrym. Zobaczymy, jak będzie na sucho. Na pewno Yamaha tu będzie mocniejsza. Liczę, że Rins, bo no powiedzmy szczerze, słabiutki wyścig w Austrii, Suzuki też z dużymi problemami na tym torze. No wydawało się, że kąśnie tam dziabnie w końcu tego Vinalesa, nie był w stanie sobie z nim poradzić, także Rins ewidentnie tutaj i Suzuki z problemami. Wiemy, jak już jesteśmy przy Suzuki, że na Silverstone za kontuzjowanego jeszcze niestety Mira z tej wywrotki podczas testów okazało się, że nie tylko jedna runda, ale i druga. Będzie jechał Sylvain Guintoli, także jeszcze w tym składzie teraz pojadą zawodnicy, no ale myślę,
Ale wraca Lorenzo do HRC.
o, wraca Lorenzo.
Wraca Lorenzo i zobaczymy, w jakim stanie, czy opalony przyleci z Malediwów, czy też nie. Trenuje ostro.
Miejmy nadzieję, że napalony na jazdę i że wreszcie skupi się na tym konkretnie, co ma robić.
Dokładnie. Choć Adam, no nie wiem, czy się zgodzisz, ale po tym wszystkim, co się wydarzyło przed Grand Prix Czech, po tych rozmowach z Ducati, po rozmowach z Petronas Yamahą, gdzie deklarował, że jest w stanie jechać za darmo. Jakbyś był Alberto Puigem, to przyjąłbyś go z otwartymi ramionami? Po tym, jak zdyskredytował twoją ekipę i tak naprawdę otwarcie wszystkim na świecie powiedział, ja nie chcę jeździć w HRC.
Słuchaj, no nie jest, no nie będzie tam miłej atmosfery, no ale tam, gdzie jest ostatnio <laughs> Lorenzo, nie ma tej miłej atmosfery i tak było w Yamasze, kiedy odchodził, i tak było później w Ducati, tak jest niestety teraz w Hondzie, ale cóż, no
Tam nie ma atmosfery. Ciężko będzie, naprawdę ciężko.
jest profesjonalistą, trzeba wziąć się do pracy, co było, to było, koncentrujesz się na tym, co jest tu i teraz, na przyszłym sezonie zostać w tej Hondzie, jeździć i tyle. No jest to jedyny zawodnik współczesnej ery, który pokonał ery Marqueza, który go pokonał w walce o tytuł Mistrza Świata. Także no jest to facet, który potrafi jeździć i niech się na tym skoncentruje. No i miejmy nadzieję, że Jorge Lorenzo, no może nie od razu, ale wróci.
Że wróci w chwale.
A jak to zaczęliśmy mówić o Petronasie, przypomniała mi się rzecz, o której mówiliśmy w Austrii, a mianowicie o kontrakcie Marqueza, ale Alexa Marqueza, że Alex Marquez przechodzi w przyszłym roku z ekipy Marc VDS do ekipy Petronasa w kategorii Moto2.
Młodego. Takie były plotki.
To wszystko miało spowodować, że Marquez w kolejnym roku może wskoczyć na motocykl na miejsce Fabio Quartararo, który po odejściu ewentualnym Valentino Rossiego z kolei przeszedłby do fabrycznego zespołu Yamahy. I co się okazało? Podobno Yamaha zablokowała przejście Alexa Marqueza. Zablokowała przejście Alexa Marqueza do Petronasa i Alex Marquez podpisał kontrakt, przedłużył kontrakt z ekipą Marc VDS. Na przyszły sezon zostanie w tej ekipie. Grzegorz, co sądzisz o tym?
No, rozmawialiśmy o tym.
Czy to jest w ogóle możliwe, że Yamaha zablokowała?
Znaczy jest to możliwe, że zablokowało, oczywiście.
Czyli co, boi się wycieku informacji od Alexa Marqueza do Marca Marqueza?
No, dziwna historia.
Przecież on utalentowany, szybki. No, brać go jak w ciemno. Ale tutaj no, coś stanęło na przeszkodzie. Czyżby właśnie coś takiego, że
Ty miałeś inne domysły, jeżeli chodzi o to, kto będzie zarządzał zespołem Petronasa za 2 lata. Ale no to są wszystko domysły, plotki i tak naprawdę ja nie wiem, co na ten temat myśleć, chociaż nie jestem zdziwiony.
powiem szczerze,
Powiem Ci szczerze, nie jestem zdziwiony.
ja jestem zdziwiony i po prostu nie chciałem, żeby tak było, bo to taki niesmak pozostanie.
Ach,
Uważam, że też trzeba podchodzić do zawodnika, że jest profesjonalny.
czy tylko po tym?
To z tego, że brat Marka, przypuszczam, że mimo wszystko jednak trzeba zawodnikowi ufać, że
Ale z Polem nie wymieniają się pewnie informacjami specjalnie.
no tam <laughs> akurat i ta wymiana informacji niewiele na razie pomaga, szczególnie Japonii.
Natomiast chyba najważniejszym tematem i tematem, który zdominował przed weekendem, weekend w Austrii, po weekendzie w Austrii jest temat KTM-a i tego, co wydarzyło się z Johannem Zarco. Johann Zarco przybył na tor w Austrii, zażyczył sobie spotkanie z szefem KTM-a i z szefem ekipy KTM-a i ogłosił, że on chce anulować kontrakt, nie chce już w tym zespole jeździć. I Johann Zarco pożegnał się tym samym z KTM-em. Oczywiście powiedział, że będzie kontynuował ten sezon jeszcze, no ale też rozmawialiśmy tutaj przed nagrywaniem tego, że z tym może być różnie, bo tej motywacji u Johanna Zarco nie ma. 31 okrążeń przejechanych na testach, o godzinie 13 w Brnie zawinął manatki i wyjechał z toru. Powiedział, że to nie ma sensu, nic się nie zmieniło w ekipie i to był chyba ten moment przełomowy. Tak wszyscy twierdzą, że to jest ta chwila, w której Zarco stwierdził, to prowadzi donikąd. I mamy gościa, który przyjeżdża nagle na 8. miejscu, Miguel Oliveira, który według wszystkich jest właśnie wpasowywany w miejsce w ekipie fabrycznej.
No, pracuję mocno, mocno na to, bo tak jak powiedziałem, Oliveira świetnie, no ale też pytanie, co Zarco dalej. Powiedział, że absolutnie nie interesują go superbajki, bo od razu zaczęli go z tą serią wyścigową łączyć.
No on powiedział, że szybciej zostanie gwiazdą filmów porno, niż będzie jeździł w Superbike'a kiedyś, więc przyszłość stoi otworem. I teraz pytanie, co z Zarco?
No właśnie,
Moto 2 ponoć na przyszły sezon, albo testowa rola w Yamasze.
no powiem szczerze, jak tak patrzę na Folgera i na to, co on robi, To jako testowego kierowcy w Yamasze nie za bardzo go widzę i też myślałem o tym. Natomiast no, wydaje mi się, że no, zastanawiam się, czy Zarco mógł podjąć tą decyzję, nie mając backupu, nie mając przygotowanego jakiegoś scenariusza. Jeżeli tak, to naprawdę z nim jest źle. Mówiło się, że w ogóle ma depresję, że są jakieś poważne problemy psychiczne, że
Ale nie miałbyś depresji, jeżeli twój menadżer w roku 2017 podpisał kontrakt na starty twoje na KTM-ie od sezonu 2019, ignorując i nie informując cię o tym, że jesteś pożądany w HRC na miejsce Pedrosy, bądź jeszcze toczą się rozmowy z Yamahą. No to myślę, że też byś miał depresję.
no to nie byłaby fajna sytuacja, to prawda, no ale to, co było, to było. Teraz jesteśmy tutaj i tutaj trzeba jakieś decyzje podejmować i tutaj Zarco musi się zebrać sobie, bo będzie to kolejny zawodnik, który z Lorenzo no tutaj jakby gubi się i w ogóle nie wiadomo co dalej. No chyba, że jest coś, o czym nie wiemy, tak jak powiedziałem, że już coś tam, ale to też by było widać, ten optymizm jakiś u Zarco, jak się patrzy na niego, przecież rozmawialiśmy z nim w Brnie, no to nie jest ciekawie.
A tutaj nie ma optymizmu Zarco. Druga rzecz, która też wstrząsnęła, myślę, że rynkiem nie MotoGP, ale Moto2 i Moto3 jest to, że KTM wycofuje się całkowicie z Moto2. Wycofuje się z tego projektu i tak jak pierwotnie myśleliśmy, że zostaną te ramy KTM-a, że na przykład Red Bull KTM Ajo będzie korzystał z tegorocznych rozwiązań, absolutnie nie. Okazuje się, że Red Bull KTM Ajo szuka teraz ramy i będzie to prawdopodobnie Speed Up, bo Kalex ponoć nie chce specjalnie Ajo tak swoich produktów oferować. A z drugiej strony Red Bull KTM Tech 3 wycofuje się z Moto2 w ogóle, będzie w Moto3. Więc będziemy mieli Hervé Poncharala w Moto3 i w MotoGP. I to jest gigantyczna zmiana, Adam.
No zmiana, bo cały czas mówiliśmy, że KTM zbudował sobie piękną drogę od Moto3 albo nawet jeszcze od Red Bull Rookies Cup na wyławianie zawodników poprzez Moto3, Moto2 i MotoGP, ale z drugiej strony no nie da się po prostu złapać srok za wiele ogonów i tutaj to jest bardzo trudna sprawa, aby być konkurencyjnym na każdym polu.
Robić wszystkiego.
Wiemy, że w Moto3 Honda ciśnie, w Moto2 też ramy trzeba cały czas poprawiać, trzeba rozwijać, a MotoGP to już w ogóle. No więc gdzieś koncentracja sił musi iść. Myślę, że jeżeli odpuścić, to najlepiej właśnie tą kategorię Moto2, gdzie jednak te konstrukcje, przynajmniej silniki są wspólne, więc to i tak nie jest taki motocykl do końca fabryczny KTM-a, więc lepiej skupić się, rozwijać Moto3 i MotoGP.
Fabryczny.
Może to jest i słuszne, oczywiście trzeba będzie tutaj jakoś pomyśleć o tym, jak tych zawodników prowadzić, żeby nie uciekli do innych zespołów w kategorii Moto2.
No ale no ciekawe. No właśnie, a propos zawodników, którzy przechodzą tą drogę, no to też w międzyczasie okazało się, że Aron Canet podpisał kontrakt na przyszły rok, przechodzi do Jorge Martina de Aspara w kategorii Moto2. No wiadomo, że jeszcze w tym roku walka o tytuł Mistrza Świata Moto3 otwarta. Jest na pewno jeden z najsilniejszych tam kandydatów do walki o ten tytuł. No i już ma zapewnione też przejście na przyszły rok, także...
A jeżeli chodzi jeszcze o jedną rzecz, wracając do KTM-a, przejście kto na miejsce ewentualnie Oliveiry i Syahrin'a. Bo wiemy o tym, że Brad Binder będzie jeździł w MotoGP w przyszłym roku, ale kto drugim nazwiskiem. I tutaj pojawiła się pustka, jeżeli chodzi o kogo wziąć. Nie wiem, czy się zgodzisz, ale dla mnie kandydatem numer 1 i w kontekście odejścia z Akademii Valentino Rossiego, bardzo ciekawy zresztą wywiad jest na bodajże GP1 z Baldassarim. Myślę, że właśnie Baldassari byłby fajnym naprawdę nabytkiem dla KTM-a, także ze względu na styl jazdy. On jeździ bardzo agresywnie i to by pasowało. To jest taki styl, myślę, że podobny do tego, który prezentuje Pol Espargaro.
No tak, tylko jest jeden problem. To jest wysoki facet, a zwróć uwagę, że tam tak. Testowy jeździec Kallio, kieszonkowy mały.
No tak.
Teraz Dani Pedrosa, maleńki.
Pol no nie jest specjalnie mały.
Pol Espargaro też mały zawodnik, no ale jest jeden z niższych zawodników. I teraz Baldassari. Pytanie, jak on się odnajdzie. No oczywiście fajnie mieć innego zawodnika o innej charakterystyce do rozwijania motocykla, ale pytanie, czy te motocykle nie były rozwijane przez tak niskich zawodników, że wysokie osoby mogą mieć problem. Bradley Smith też był wysokim zawodnikiem.
No zobaczymy. To jest oczywiście nasze tutaj dywagacje.
No ciekawe, ciekawe. No to gdzieś tak. No faktycznie pytanie, czy się nie skończy tak, jak ja też sobie powiedziałem, że Hafiz Syahrin po prostu zostanie.
No chyba nie.
Przyniesie znowu worek pieniędzy i zostanie.
Worek pieniędzy. No zobaczymy.
No.
Zobaczymy. Co nas czeka w ten weekend? Bo w ten weekend zaczynamy później.
Właśnie, jeszcze jedna rzecz, zanim nas czeka, no to Grzegorz, testowali zawodnicy przecież na nowym torze w Finlandii.
No tak.
Nowy tor, bardzo ciekawy tor, jeśli chodzi o położenie, mówili wszyscy pięknie i tak dalej, natomiast mówią, że tor przede wszystkim bardzo wolny.
I niezadowoleni. Nie ma gdzie wyprzedzać.
Są miejsca, środkowa część toru, że się jedzie tylko jedynką, dwójką i praktycznie non-stop w zakręcie lewo-prawo. Zawodnicy, którzy testowali, a byli tam zawodnicy testowi kategorii MotoGP w zasadzie od każdego z producentów, powiedzieli, no, że może pod Moto3, pod Moto2 fajnie, ale na MotoGP ten tor jest za wolny, po prostu tam się słabo jeździ. Niestety nie trafili na dobrą pogodę, bo mieli pierwszy dzień w poniedziałek padało, drugi dzień we wtorek miało być lepiej i było, ale tylko przez część dnia, bo później znowu zaczęło padać, więc dużo nie pojeździli, ale właśnie to, co powiedziałeś, długa, prosta, zakręty ciasne, wolne i nawet no, tutaj bardzo ostro Mika Kallio się wypowiadał, że po prostu parę zakrętów przydałoby się tam pozmieniać.
Jedna długa prosta.
Fajnie, jest dużo ujemnych zakrętów, zakrętów ślepych, tak jak powiedziałem, zjazdy, podjazdy, to wygląda wszystko bardzo ciekawie, tor oczywiście jeszcze nie jest skończony, Ale no, jeżeli poprawi się te rzeczy, to myślę, że może być pięknie i co fajnie, już na testach pojawiło się wielu kibiców, więc może być tam naprawdę bardzo ciekawa, fajna atmosfera. Tor, który jeszcze nie ma swojego miejsca w kalendarzu z konkretną datą, ale prawdopodobnie będzie gdzieś to w okolicy lipca i tego należy się spodziewać.
Lipiec.
Także
Co do Brna, bo pytaliście wielokrotnie, co z Brnem. W dalszym ciągu Amba, nic nie wiadomo, co z Brnem, czy będzie, czy nie będzie.
nie ma potwierdzenia.
Tor Silverstone w najbliższy weekend. Zaczynamy od piątku od godziny 10. Pamiętajcie, od 10 i rozgrzewki o 8:40.
Nie.
O 9:40.
Rozgrzewki nie.
O której?
Też o 10 rozgrzewki i kolejność rozgrzewek jest inna, bo inna kolejność wyścigów.
A widzisz.
Czyli idzie Moto3 rozgrzewka, potem MotoGP rozgrzewka i Moto2, bo taka kolejność później będzie wyścigów. Najpierw wyścig Moto3, później wyścig MotoGP, żeby trafić na tą godzinę, bo jest zmiana przecież czasu na tą godzinę, co normalnie, koło 14 i później na koniec wyścig Moto2.
Wyścigi 3 MotoGP. Moto3, MotoGP normalnie w telewizji, oczywiście w internecie, na Ipli, na Polsacie Sport tradycyjnie. Wyścig Moto2 tylko w internecie, tam wchodzi już Mistrzostwa Europy w siatkówce i tracimy antenę, więc bądźcie z nami od 10 w piątek, i sobotę i niedzielę, więc
W sobotę i w niedzielę. Wszystko o 10 można się wyspać kulturalnie.
wstać powolutku i zasiąść przed telewizorem i popatrzeć na zawodników MotoGP.
I liczymy, że to będzie kolejny bardzo ciekawy wyścig. Może nawet, i tu mam wrażenie, z większą ilością zawodników w czołówce, nie tak jak powiedzmy sobie w Austrii, gdzie były oczywiście emocje wielkie, ale za sprawą Marqueza i Dovizioso tutaj mam wrażenie, że Suzuki będzie mocniejsze, Yamaha będzie bardziej konkurencyjna, Petrucci. Myślę, że tutaj może się bardzo fajnie ten niedzielny wyścig w kategorii MotoGP oglądać.
Także do usłyszenia i do zobaczenia.